Na takich okazjach zaczyna się od takiego zaklęcia, że bardzo mi miło, albo że się bardzo cieszę, że tutaj jestem i przemawiam.
Usually one begins in a place like that with a formula, I am so happy and uh, overjoyed to be here.
Ale powiem Państwu szczerze, że w mojej karierze nigdy nie mówiłem tego tak szczerze jak dzisiaj.
But in my whole professional career, I think this is the sincerest formula pronounced publicly ever.
Że naprawdę dzisiaj, zarówno tutaj otwierając ten projekt, jak i mając świadomość, że właśnie dzisiaj jest finał konkursu chopinowskiego, który też wspólnie z Instytutem wspieramy.
Uh, being aware that not only are we able to launch this wonderful project today, but today we have the grand final of the grand final, the grand finale of the Chopin competition, which we in many ways co-create with the Chopin Institute.
Więc jest, jestem dzisiaj naprawdę, nawet powiedziałbym, wzruszony, dumny i bardzo szczęśliwy, że ten projekt udało nam się doprowadzić do szczęśliwego końca i że on wygląda tak wspaniale, jak wygląda.
And I have to say I'm very happy and very proud that we have brought this project to full fruition and that it actually looks as it does.
Nie, nie przesadzę, proszę Państwa, mówiąc, że to jest projekt i mówię tutaj zarówno o tej wspaniałej wystawie, która jest rzeczywiście bardzo wielka, bogata. Tutaj moi y, koledzy, koleżanki za chwilę powiedzą o niej więcej, ale cały projekt Chopin w, w cudzysłowie, no uważam, że jest bezprecedensowy dla nas jako firmy i myślę, że na skalę światową jest to coś, co no, ciężko, ciężko znaleźć podobne przykłady.
And I think I will not exaggerate when I say that not only this wonderful exhibition, my colleagues will elaborate on that uh, quite soon, but the whole, so to speak, Chopin project is for Google something exceptional and unprecedented for a company like that on a global scale, really.
Więc to jest wspaniały przykład, jak instytucja, która ma w, w swojej misji, czy jej misją jest promocja polskiej kultury na całym świecie i firma globalna, która posiada platformy, które są dostępne na całym świecie, tak jak powiedział przed chwilą pan kurator, mogą wspaniale połączyć swoje wysiłki i osiągnąć naprawdę no nie, niewiarygodne sukcesy. Wiemy, że konkurs oglądają miliony osób na całym świecie. Miejmy nadzieję, że ta wystawa będzie równie popularna.
So it is a wonderful example of a collaboration where we have an institution whose mission is to Among other things, promote Polish culture uh, globally, and a global company that has the platforms that actually make it possible. So having the statistics and being aware that millions are following the competition globally, I think this is just a wonderful collaboration.
Więc chciałbym w tym momencie podziękować wszystkim, którzy od, no tak jak pan powiedział przed chwilą, prawie dwóch lat, od zeszłego roku pracowali nad, ciężko nad, tymi, nad tym projektem i, i, i naprawdę wydaje mi się, że wyniki ich pracy są niesamowite, fantastyczne. Bardzo wszystkim dziękuję zarówno po stronie